Czym się różni Formuła 2 od Formuły 1? Czy to są takie ligi jak w piłce nożnej? Jest Ekstraklasa, pierwsza liga, druga liga, trzecia liga. Lepsze auta i lepszy poziom. Czyli na Formule 2 jeżdżą wolniej, a na Formule 1 jeżdżą szybsze auta? No i Formuła 1 jest tą główną taką formułą, nie? Że to jest takie Champions League, takie top of the top. W Formule 2 i Formule 3 samochody są prawie takie same dla wszystkich. W Formule 1 każdy team buduje sobie samochód od zera. Okej, czyli Formuła 1 buduje swój samochód od zera, tak od zera, że każdy może mieć swoje ustrojstwo? W sensie, i są jakieś, nie wiem, ograniczenia, co można zrobić? Tak to czemu jakiegoś jeta tam ktoś nie wrzuca? Są regulacje, okej. Formuła 1 to flex firm motoryzacyjnych. Czyli to jest trochę takie pole do rywalizacji między tymi markami samochodów, które wypuszczają swoje jakieś najlepsze silniki i tak dalej. Oni się chcą tam bardziej pokazać trochę. I jest team BMW, team Audi, team Mercedes i takie rzeczy, czy jakieś konkretne marki tylko tam startują? Audi w przyszłym sezonie będzie. Wiadomo, Kasia kupuje Audi, więc Audi musi być w Formule 1, no. A wy powiecie, że to przypadek, k***wa.